Dzień dobry Państwu. Będziemy rozpoczynali. Minęła godzina trzynasta. Otwieram osiemnastą sesję Rady Powiatu w Ostródzie szóstej kadencji. Zgodnie z artykułem piętnaście Z Z X ustawy z dnia drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych, zarządzam prowadzenie obrad w trybie zdalnym. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy. Obecnych jest dziewiętnastu radnych plus pan starosta zdalnie, czyli dwadzieścia. To stanowi kworum, przy którym może obradować i podejmować prawomocne uchwały Rada Powiatu. Witam serdecznie radnych Rady Powiatu, pracowników starosta oraz przybyłych gości. Szanowni Państwo, realizując obowiązek prawny wynikający z rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych, tak zwane RODO, oraz ustawy o samorządzie powiatowym informuję, że obrady Rady Powiatu są rejestrowane za pomocą urządzeń rejestrujących i nagrywających obraz i dźwięk i są transmitowane w internecie. Szczegółowe informacje dotyczące przetwarzania Państwa danych osobowych ze względu na uczestnictwo w nagrywanych i transmitowanych posiedzeniach Rady Powiatu zawarte zostały w klauzuli informacyjnej umieszczonej na drzwiach wejściowych do sali posiedzeń. Na sekretarza obrad powołuję panią Alicję Tomasz. Czy są uwagi do porządku obrad, który Państwo otrzymaliście? Nie widzę. Pierwszym punktem porządku obrad jest przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Czy macie Państwo uwagi do protokołu z siedemnastej sesji Rady Powiatu z dnia dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego roku? Nie widzę. Proszę Państwa radnych o głosowanie za pomocą pilotów. Kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Mhm, tak, tak, tak. Dobrze. I teraz pana starostę proszę o oddanie głosu.
Jestem za.
Dziękuję. Czyli dwadzieścia osób za. Słychać było za.
Drugim punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającą uchwałę w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Ostródzkiego na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego piątego. Informuję, że do Biura Rady nie wpłynęły żadne pytania dotyczące projektu uchwały. Proszę Państwa radnych o głosowanie za pomocą pilotów. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Proszę pana starostę też o wypowiedź.
Jestem za.
Pan starosta za, czyli siedemnaście głosów za i cztery wstrzymujące się. Trzecim punktu, punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty rok. Informuję, że do Biura Rady nie wpłynęły żadne pytania dotyczące projektu uchwały. Proszę Państwa radnych o głosowanie za pomocą pilotów. Kto jest z Państwa za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Dziękuję. Pan starosta?
Za.
Dziękuję. Mamy proszę, dwadzieścia mamy za, plus jeden głos wstrzymujący się. Przeciw nie ma. Czwartym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wykazu wydatków niewygasających z upływem roku budżetowego dwa tysiące dwudziestego i ustalenia planu finansowego tych wydatków. Informuję, że do Biura Rady nie wpłynęły żadne pytania dotyczące projektu uchwały. Proszę Państwa o głosowanie za pomocą pilotów. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Dziękuję. Pan starosta?
Za.
Mamy dwadzieścia głosów za i jeden wstrzymujący się. Piątym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Ostródzkiego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego piątego. Temat omawiany był na posiedzeniach komisji poświęconych <clears throat> opiniowaniu projektu budżetu na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Zatem proszę przewodniczących komisji o przedstawienie opinii w tej sprawie.
Dziękuję. Dziękuję.
Komisja Rolnictwa, opinia pozytywna. Dziękuję.
Dziękuję.
Komisja Spraw Społecznych, Porządku Publicznego i Zdrowia również opinia pozytywna.
Szanowni Państwo, informuję uprzejmie, że skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Olsztynie uchwałą z dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego roku pozytywnie zaopiniował projekt uchwały. I otwieram dyskusję w tym punkcie. Nie widzę, zamykam dyskusję w tym punkcie i przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? I bardzo proszę, pan starosta.
Jestem za.
Dziękuję. Mamy osiemnaście głosów za, przy trzech wstrzymujących się. Szóstym punktem porządku obrad jest uchwalenie budżetu powiatu ostródzkiego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, w tym podjęcie uchwały. W tym punkcie przewidziane jest projekt uchwały budżetowej wraz z uzasadnieniem zarządu, przedstawienie opinii poszczególnych komisji, odczytanie opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej, dyskusja i głosowanie nad uchwałą. Bardzo proszę pana wicestarostę Jana Kacprzyka o zabranie głosu.
Raz, słychać mnie? O, dziękuję. Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, postaram się tutaj syntetycznie przedstawić projekt, opis projektu budżetu. Uchwalany dzisiaj budżet powiatu z nadwyżką budżetową w kwocie miliona dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt czterech złotych jest budżetem zbilansowanym po stronie wydatków bieżących dochodami bieżącymi. Wydatki bieżące stanowią dziewięćdziesiąt siedem przecinek pięćdziesiąt osiem procent wydatków ogółem, natomiast wydatki majątkowe dwa przecinek czterdzieści dwa procent wydatków ogółem. Wydatki majątkowe wynoszą trzy miliony pięćset sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćdziesiąt siedem złotych, na które składają się przede wszyst-, przede wszystkim zadania inwestycyjne kontynuowane z dwa tysiące dwudziestego roku. Zadania inwestycyjne to głównie inwestycje w oświacie, w tym zadania z dofinansowaniem z, funduszy, z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej w ramach programu Sportowa Polska, czy zadania z dofinansowania z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Kolejne kontynuowane z dwa tysiące dwudziestego roku inwestycje to zadania drogowe z dofinansowaniem z Funduszu Dróg Samorządowych, a także zadania z zakresu działalności usługowej dotyczącej, y, dotyczące cyfryzacji urzędu z dofinansowaniem unijnym. Zapisane w budżecie inwestycje na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok stanowią kwotę trzech milionów dwunastu tysięcy dziewięćdziesięciu siedmiu złotych. Główne obszary inwestycyjne w dwa tysiące, y, przepraszam.
Coś, a, kurczę. Najważniejsze zadania inwestycyjne to wzmocnienie nawierzchni, przepraszam, przeskoczyłem, to, to wzmocnienie nawierzchni drogi powiatowej numer dwanaście trzydzieści dwa Wirwajdy-Smykowo, Szylda Kolsztynek. Zadanie kontynuowane od dwa tysiące dwudziestego roku w ramach Funduszu, y, Funduszu Dróg Samorządowych y, przy współfinansowaniu środków Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych oraz przy udziale gminy. Y, Zapisane w budżecie inwestycje, y, y, główne obszary inwestycyjne w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku y, to również zadania drogowe. pięćset dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt pięć złotych w stu procentach finansowane ze środków Zewnętrznego Funduszu Dróg Samorządowych oraz inwestycje w administrację na łączną kwotę czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy przy udziale środków zewnętrznych w wysokości czterysta dwadzieścia jeden, to jest osiemdziesiąt pięć procent. Ogółem udziału środków zewnętrznych w inwestycjach stanowi kwotę dwa miliony dwieście trzydzieści osiem tysięcy dwieście czterdzieści dwa złote, to jest siedemdziesiąt cztery przecinek trzy procent, a udział środków własnych siedemset siedemdziesiąt trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt pięć złotych, to jest dwadzieścia pięć przecinek siedem procent. I te zadania to wzmocnienie nawierzchni drogi powiatowej numer dwanaście trzydzieści dwa Wirwajdy Smykowo Szylda Kolsztynek. Zadanie kontynuowane od dwa tysiące dwudziestego roku w ramach Funduszu Dróg Samorządowych przy współfinansowaniu środków z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych oraz przy udziale gminy. E-Powiat, cyfryzacja Urzędu Starostwa Powiatowego, projekt realizowany od dwa tysiące dwudziestego roku w osiemdziesięciu pięciu procentach do, z dofinansowaniem unijnym w ramach programu R P O W M na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Modernizacja boisk sportowych przy dwóch szkołach na terenie miasta Ostróda, Zespół Szkół Zawodowych imienia Sándora Petőfi oraz Zespół Szkół Rolniczych imienia Wincentego Witosa. Zadania rozpoczęte w dwa tysiące dwudziestym roku z dofinansowaniem w pięćdziesięciu procentach z programu Sportowa Polska. Modernizacja obiektów oświatowych w powiecie ostródzkim zaplanowane na zadania do realizacji ze środków Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Zakup i montaż windy zewnętrznej w budynku poradni psychologiczno-pedagogicznej w Ostródzie. Zadanie kontynuowane w dwa tysiące dwudziestym roku w ramach likwidacji barier architektonicznych. Wypłata odszkodowań za grunty przejęte pod drogi powiatowe. Ważniejsze remonty dróg powiatowych zaplanowane w budżecie również wynikają z kontynuacji zadań rozpoczętych w latach poprzednich i dotyczą zadań z dofinansowaniem, z dofinansowaniem z Funduszu Dróg Samorządowych. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zaplanowano wydatek, zaplanowany wydatek wynosi milion sto sześćdziesiąt jeden tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt złotych i dotyczy zaangażowania środków własnych i dofinansowania z gmin. Łącznie wydatki inwestycyjne i wydatki na remont dróg z dofinansowaniem zewnętrznym wynoszą cztery miliony sto siedemdziesiąt trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem złotych, w tym udział środków obcych pięćdziesiąt pięć przecinek siedem procent. Pozostałe zaplanowane w budżecie wydatki majątkowe zamykają się kwotą pięćset pięćdziesiąt tysięcy i dotyczą objęcia akcji w szpitalu yy, ostródzkim w kwocie pięćset tysięcy złotych. To jest realizacja umowy wsparcia zabezpieczającej, yy, zabezpieczająca kredyt zaciągnięty przez spółkę oraz dotacje w kwocie pięćdziesięciu tysięcy udzielane ze środków ochrony środowiska na zadania inwestycyjne.
Dochody bieżące przewyższają wydatki bieżące o kwotę dwa miliony dziewięćset pięć tysięcy pięćset czterdzieści jeden złotych, a biorąc pod uwagę zwiększenie ujęte w przychodach dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zgodnie z artykułem dwieście siedemnaście ustęp drugi ustawy o finansach publicznych, to dochody bieżące przewyższają wydatki bieżące o kwotę cztery miliony dziewięćdziesiąt tysięcy dziewięćset czterdzieści siedem złotych. Kwoty te pozwalają zachować prawidłowe relacje określone w artykule dwieście czterdzieści dwa ustawy o finansach publicznych. W roku budżetowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym zachowanie ustawowych relacji wskaźników określonych w artykule dwieście czterdzieści trzy ustawy o finansach publicznych zdecydowanie ogranicza możliwość zarówno w zakresie wydatków bieżących, jak również w zależności od wypracowanej nadwyżki operacyjnej w zakresie wydatków inwestycyjnych finansowych środkami, finansowanych środkami własnymi. Podczas konstruowania budżetu na dwa tysiące dwudziesty pierwszy roczni, rok ograniczono znacze-, znacznie wydatki bieżące, szczególnie na utrzymanie bieżące dróg powiatowych, wydatki w oświacie, opiece, administracji. Proponowany dzisiaj budżet oraz wieloletnia prognoza, y, finansowa mieszczą się w ustawowych wskaźnikach określonych na podstawie obowiązującego artykułu dwieście czterdzieści trzy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego y, o finansach publicznych. Nie planuje się, y, nie planuje się zaciągać nowych zobowiązań, a planowany wykup obligacji w kwocie dwa miliony dwieście tysięcy złotych oraz spłata pożyczki w kwocie osiemdziesiąt dwa tysiące złotych ma nastąpić z planowanej nadwyżki budżetowej. Pragnę zaznaczyć, że przedstawiony dzisiaj przez Zarząd Powiatu budżet na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok zapewne nie spełnia wszystkich naszych oczekiwań, y, poprzez konieczność wprowadzenia ograniczeń wynikających ze spłat wcześniej zaciągniętych pożyczek i wykupu obligacji, ograniczonych możliwościach zwiększania zadłużenia, jak również ograniczonych możliwościach wzrostu zadań bieżących i inwestycyjnych finansowanych środkami własnymi oraz wzrostu bieżących zadań, szczególnie w oświacie przy niedoszacowaniu finansowania subwencji. Y, Jednakże pragnę zaznaczyć, że w miarę pojawienia się nowych dochodów lub korekty zapisanych, y, wydatków zarząd będzie brał pod uwagę wnioski zgłaszane podczas pracy nad konstruowaniem i uchwalaniem budżetu. Ponadto w ciągu przyszłego roku, biorąc pod uwagę spodziewane zakończenie dwa tysiące dwudziestego roku, będziemy mogli dokonać zmian polegających głównie na wprowadzeniu nowych zadań z dofinansowaniem środkami zewnętrznymi. Z uwagi na powyższe proszę o poparcie przedstawionego przez nas budżetu. Dziękuję.
Dziękuję panu wicestaroście. Temat omawiany był również na posiedzeniach komisji poświęconych opiniowaniu budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zatem proszę przewodniczących o przedstawienie opinii w tej sprawie.
Komisja Budżetu i Gospodarki, opinia pozytywna. Dziękuję.
Dziękuję.
Komisja Oświaty, Kultury i Sportu, opinia pozytywna.
Dziękuję.
Komisja Rolnictwa opinia pozytywna. Dziękuję.
Dziękuję.
Komisja Spraw Społecznych, Proroków Publicznego i Zdrowia również opinia pozytywna.
Dziękuję. Szanowni Państwo, uprzejmie informuję, że skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Olsztynie uchwałą z dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego roku pozytywnie zaopiniował projekt uchwały. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Bardzo proszę, pan radny Orzechowski.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, ja mam takie pytanie dotyczące rozdziału mówiącego o ochronie zdrowia, bo jak doskonale wszyscy wiemy, tak, rok dwa tysiące dwudziesty upłynął pod znakiem epidemii koronawirusa, natomiast to, co rzuciło mi się na pierwszy rzut ocz-, na pierwszy rzut oka w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, że wobec przeznaczonych środków ponad siedem i pół miliona, które były przeznaczone na ochronę zdrowia, obecnie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok zostało zaplanowane jedynie trzy i pół miliona. Szanowni Państwo, ta epidemia nadal trwa, tak? Zachorowań mamy bardzo dużo. Szczepienia dopiero się, dopiero się zaczynają i jak pan premier niedawno w wywiadzie mówił, gdzieś tam widać światełko w tunelu, natomiast jak czytałem wypowiedzi epidemiologów, profesorów, specjalistów zdrowia publicznego, dopiero gdzieś za trzy cztery miesiące będzie widać pierwsze prawdopodobnie efekty szczepień. Tak więc chciałbym do zarządu zadać pytanie, czy do pana wicestarosty, który rozumiem dzisiaj ten zarząd reprezentuje, skąd ewentualnie będą poszukiwane te środki dodatkowe na pokrycie właśnie wydatków w tym, w tym systemie w zakresie działania ochrony zdrowia na terenie naszego powiatu.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowny Panie Radny, w tej chwili sytuacja, bo mówimy tu o spółce, rozumiem, tak, o zabezpieczeniu spółki finansowo i naszego szpitala, to znaczy naszego szpitala, jest w tej sytuacji, w, tej, w tym momencie sytuacja jest stabilna i, że tak bym rzekł, lepsza niż była w latach poprzednich. Także tutaj nawet, słucham? Jakieś pytanie? W tej sytuacji nawet te środki, które tutaj mamy zapisane w tej umowie wsparcia, niekoniecznie muszą trafić, niekoniecznie musimy je przelać do spółki, mogą zostać tutaj w naszym budżecie, bo spółka na tą chwilę ma się dosyć dobrze i po prostu tego wsparcia nie potrzebuje.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz pan Orzechowski.
Panie starosto, pytałem troszkę o inną rzecz, bo akurat myślę, że nas jako radnych wszystkich to cieszy, że jeśli sytuacja, sytuacja finansowa naszej placówki jest bardzo dobra. Natomiast pytanie moje dotyczyło czego innego. Skąd ewentualnie będą brane pieniądze? Czy będą przerzucone z innych, z innych sektorów? Na przykład, nie wiem, gdzieś tam widziałem w dziale promocji zaplanowane dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Czy, czy będziemy się zadłużali, czy będą zaciągane kolejne zobowiązania finansowe. Tak więc tylko, tylko chciałbym o to zapytać właśnie, skąd te środki ewentualnie, jeśli ich będzie brakowało, będą, będą brane.
Jeżeli można, Pani Przewodnicząca, to może, może ja odpowiem, bo
Proszę, ad vocem pan wicestarosta. Aha, jeszcze pan starosta chce zabrać głos.
A,
Bardzo prosimy, troszeczkę głośniej.
nie wiem, czy, czy, czy dobrze mnie słychać, ale te środki, które były pokazywane w tamtym roku budżetowym, to w większości środki pochodzące z dotacji. My jesteśmy organem, który przekazuje te środki, czy to od pana wojewody, czy od pana marszałka, i przekazujemy to spółce. W ubiegłym roku nie przekazywaliśmy, jak dobrze wiecie, własnych środków finansowych pochodzących z budżetu. To są wszystko środki przekazywane, tak jak powiedziałem, z źródeł zewnętrznych. I, i jeżeli pojawią się, a myślę, że się pojawią w następnym roku, to będziemy je przekazywać. To, co nas czeka w spółce, to jesteśmy już po wyborze firmy projektującej budynek nowej Izby Przyjęć i przyszły rok to rozpoczęcie inwestycji budowy. I na pewno w trakcie roku budżetowego przyszłego będziemy no, szukać możliwości sfinansowania tego. Część finansowania spadnie na spółkę, bo jest taka możliwość w tej chwili, a pozostałe środki będziemy szukać środków zewnętrznych albo swoich. I jeżeli chodzi o spółkę, to, to tyle i o środki na, na ochronę zdrowia.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję w tym punkcie i przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu? Bardzo proszę o głosowanie. Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Dziękuję. Pan starosta?
Ja oczywiście za.
Dziękuję. dwadzieścia jeden osób za, wszyscy obecni.
Można Pani Przewodnicząca zabrać głos w tej chwili?
Ależ proszę uprzejmie.
Chciałbym serdecznie pogratulować wszystkim i, i podziękować za, za, za to głosowanie i za jednomyślne poparcie budżetu. Jest to budżet niełatwy, bo i czasy są niełatwe, ale myślę, że z biegiem czasu w przyszłym roku i po zakończeniu, myślę, bardzo dobrym roku finansowym tego, znajdziemy środki na nowe przedsięwzięcia. Chciałbym serdecznie podziękować pani skarbnik i, całej, i, całego, i całemu zespołowi, bo rzeczywiście ta praca, którą, którą została dokonana przy konstrukcji tego budżetu, niełatwego zresztą, no dzisiaj efekt jest taki, że wszyscy Państwo popieracie ten budżet. Bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo też dziękuję wszystkim członkom z zarządu za, za, za pracę nad budżetem i wszystkim którzy pracowali w komisjach. Bardzo to cenne i myślę, że przyszły rok, mimo spadku dochodów własnych powiatu, będziemy starać się więcej środków jeszcze przeznaczać na inwestycje czy na remonty. Przede wszystkim życzę zdrowia Państwu. Jak będzie to zdrowie, to z resztą myślę sobie poradzimy. Wszystkiego dobrego i dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję. Przechodzimy do kolejnego punktu. Siódmym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającą uchwałę w sprawie określenia zadań z zakresu rehabilitacji zawodowej i społecznej, na realizację których w dwa tysiące dwudziestym roku przeznacza się środki Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Informuję, że do Biura Rady nie wpłynęły żadne pytania dotyczące projektu uchwały. Proszę Państwa radnych o głosowanie za pomocą pilotów. Kto jest z Państwa za podjęciem w brzmieniu projektu? Kto przeciw? Kto wstrzymał się? Pan starosta?
Za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta dwudziestoma jednoma głosami za. Ósmym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie szczegółowych zasad sposobu i trybu udzielania podmiotom prowadzącym działalność gospodarczą ulg w spłacie należności cywilnoprawnych przysługujących powiatowi ostródzkiemu lub jego jednostkom organizacyjnym przypadających za okres stanu zagrożenia epidemicznego lub epidemii z powodu COVID dziewiętnaście. Informuję, że do Biura Rady nie wpłynęły żadne pytania dotyczące projektu uchwały. Proszę Państwa o głosowanie za pomocą pilotów. Kto z Państwa jest za podjęciem w brzmieniu projektu? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? I pan starosta?
Za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie dwudziestoma jednoma głosami za. Dziewiątym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie ustalenia rozkładu godzin pracy oraz dyżurów aptek ogólnodostępnych na terenie powiatu ostródzkiego. Informuję, że do Biura Rady nie wpłynęły żadne pytania dotyczące projektu uchwały. Proszę Państwa radnych za, o głosowanie za pomocą pilotów. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Pan starosta?
Za.
Dziękuję. Jednogłośnie dwadzieścia jeden głosów za.
Dziesiątym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w Ostródzie oraz przekazanie zgodnie z właściwością wniosku o wszczęcie postępowania administracyjnego. Informuję, że do Biura Rady nie wpłynęły żadne pytania dotyczące projektu uchwały. Proszę Państwa radnych o głosowanie za pomocą pilotów. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Dziękuję. Pan starosta?
Za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta osiemnastoma głosami za, przy trzech wstrzymujących się. Jedenastym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia planu kontroli Komisji Rewizyjnej na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Informuję, że do Biura Rady nie wpłynęły żadne pytania dotyczące projektu uchwały. Proszę Państwa radnych o głosowanie za pomocą pilotów. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały w brzmieniu projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Pan starosta?
Za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Dwunastym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia planu pracy Komisji Skarg, Wniosków i Petycji na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Informuję, że do Biura Rady nie wpłynęły żadne pytania dotyczące projektu uchwały. Proszę Państwa o głosowanie za pomocą pilotów. Kto jest Państwa za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Dziękuję. Pan starosta?
Za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Trzynastym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia planów pracy Komisji Rady Powiatu na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Informuję, że do Biura Rady nie wpłynęły żadne pytania dotyczące projektu uchwały. Proszę Państwa radnych o głosowanie za pomocą pilotów. Kto jest Państwa za podjęciem uchwały w brzmieniu projektu? Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się? Pan starosta?
Za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie dwudziestoma jednoma głosami za. Następnym punktem porządku obrad jest sprawozdanie z działalności Zarządu Powiatu między sesjami i z realizacji uchwał Rady. Czy są pytania do sprawozdania?
Nie widzę. Kolejnym punktem porządku obrad są interpelacje, zapytania i wnioski radnych. Czy ktoś ma? Nie widzę. Ostatnim punktem porządku obrad są sprawy różne. Uprzejmie informuję, że do Rady Powiatu wpłynęło pismo Rady Sołeckiej w Liwie w sprawie zaplanowania budowy ścieżki rowerowej z Liwy do Miłomłyna. Z treścią pisma można zapoznać się w biurze Rady. Szanowni Państwo, informuję, że został wyczerpany porządek obrad dzisiejszej sesji. Zamykam osiemnastą.
Można? Można, można Pani Przewodnicząca jeszcze?
Dobrze, bardzo proszę, jeszcze pan starosta.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, to ostatnia sesja w tym roku. Chciałbym Państwu podziękować za ten rok współpracy i za pracę. Chciałbym też życzyć wszystkiego co najlepsze dla Państwa, dla Państwa rodzin i dla samorządu, dla którego pracujemy. Mam nadzieję, że będzie lepszy, że dzięki temu, że pojawiła się szczepionka, będzie spokojniejszy. I zachęcajcie wszystkich Państwa znajomych do, do zaszczepienia się. Myślę, że to jest jedyny sposób w tej chwili. Ruszyły szczepienia w naszym szpitalu. Widzieliście na początku personel medyczny. Odbywa się to dość sprawnie. Przede wszystkim chrońcie się i życzę wszystkiego, co najlepsze dla Państwa i dla Państwa rodzin. I do zobaczenia w przyszłym roku. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo i zamykam osiemnastą sesję Rady Powiatu w Ostródzie szóstej kadencji. Dziękuję Państwu bardzo.